Cecylka Knedelek, czyli książeczka, książka, słuchajcie, to nie może być książeczka, bo to jest takie grube. Książka kucharska dla dzieci. I dziś kolejne opowiadanie o tym, jak zrywałyśmy porzeczki nad rzeczką. Pewnego letniego dnia podczas śniadania powiedziałam do Walerii: nad rzeczką dojrzały już porzeczki, pora by powędrowały do naszej spiżarni. Najpierw je zerwiemy, a potem zrobimy z nich sok i dżem. Porzeczki to te małe koraliki na gałązkach? Upewniła się gąska. Tak, te, które przypominają wyglądem moje drewniane czerwone koraliki. Odpowiedziałam z uśmiechem na twarzy. Pamiętasz, jak jadłyśmy je w zeszłym roku, polane białą czekoladą? A musimy je zerwać dzisiaj? Zapytała Waleria. Tak, są już dojrzałe. Jeśli ich nie zerwiemy, mogą pospadać na ziemię. A może byśmy zerwały je jutro? Próbowała mnie jeszcze podejść gąska. Walerio! Skarciłam ją. Dobrze, już dobrze, burknęła i ruszyłyśmy nad rzeczkę z 5 koszykami. Kiedy dotarłyśmy na miejsce, Waleria wykrzyknęła: Cecylko, zapomniałyśmy o naszych chustkach na głowę, a słońce już tak mocno przygrzewa. Nie martw się, zaraz je przyniosę. I pobiegła do domu. Kiedy wróciła z czerwoną i zieloną chustką, pierwszy koszyczek wypełniony już był po brzegi porzeczkami. Założyłyśmy chustki, a wtedy gąska zamieniła się w przerażony słupek. <gasps> O rany! Nie wzięłyśmy naszych maślanych bułeczek! Zawołała. Co będzie, jeśli zgłodniejemy? Cecylko, ty zrywaj sobie spokojnie te czerwone koraliki i niczym się nie przejmuj, a ja pobiegnę do domu i za kilka chwil wrócę z drugim śniadaniem. Zanim przybiegła z bułeczkami, ja zdążyłam już napełnić porzeczkami drugi koszyczek. <gasps> Sok! Nie mamy soku! To bardzo niezdrowo przebywać tyle godzin na słońcu bez choćby kropelki picia. Możemy się odwodnić. Dlaczego wcześniej o tym nie pomyślałyśmy? Zapytała gąska. Nie zdążyłam jednak odpowiedzieć na to pytanie, bo Walerii już nie było. Gdy pojawiła się z butelką soku, obok porzeczkowych krzewów stał trzeci koszyczek pełen owoców.
To niemożliwe! Wykrzyknęła znowu Waleria. Cecylko, ale ze mnie zapominalska gąska. Nie mamy czerwonego kocyka, na którym mogłybyśmy usiąść, aby zjeść bułeczki i wypić sok. Wstyd mi, że o nim nie pamiętałam, kiedy poszłam po sok. Możemy usiąść na trawie, powiedziałam, ale do siebie. Po gąsce nie pozostał już oczywiście ślad. Gdy wróciła z kocykiem, czwarty koszyk można było nazwać porzeczkowym. Mój czerwony ptulek z długimi uszami został w domu. Obiecałam mu kiedyś, że jeśli będziemy zrywać porzeczki nad rzeczką, on na pewno będzie nam towarzyszył. Nie masz nic przeciwko temu, abym po niego pobiegła? Zagęgała zatroskana gąska. Na pewno nie, bo przecież też lubisz ptulka, odpowiedziała sama sobie i nie czekając na moją odpowiedź, poczłapała do domu. Kiedy wróciła, rozłożyła nad rzeczką kocyk, położyła na nim bułeczki, <clears throat> postawiła butelkę soku, posadziła ptulka i powiedziała: Teraz trochę odpoczniemy, napijemy się soku, zjemy bułeczki, a potem zerwiemy wszystkie porzeczki. A potem wrócimy do domu. Sprostowałam i postawiłam przy kocu 5 koszy z porzeczkami. Cecylko, jestem z ciebie dumna. Sama zerwałaś tyle porzeczek. Dziwiła się Waleria.